Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. We wtorek, 3 czerwca, dzisiaj wspominamy świętych męczenników Karola Lwangi i towarzyszy. Również obchodzimy Światowy Dzień Roweru oraz Dzień Savoir Vivre. Wiara pozwala nam pojąć coś, że istnieje coś niepojętego. Święty Anselm z Canterbury. Czytanie z Dzieł Apostolskich. Paweł z Miletu posłał do Efezu i wezwał starszych Kościoła, a gdy do niego przybyli, przemówił do nich. Wiecie, jakim byłem wśród was od pierwszej chwili, w której stanąłem w Azji. Jak służyłem Panu z całą pokorą wśród łez i doświadczeń, które mnie spotkały z powodu zasadzek żydowskich. Jak nie uchylałem się tchórzliwie od niczego, co pożyteczne, także przemawiałem i nauczałem was publicznie i po domach, nawołując zarówno Żydów, jak i Greków do nawrócenia się do Boga i do wiary w Pana naszego Jezusa. A teraz, nagnany duchem, udaję się do Jerozolimy. Nie wiem, co mnie tam spotka, oprócz tego, co czekają mnie więzy i utrapienia, o czym zapewnia mnie Duch Święty w każdym mieście. Lecz ja zgoła nie cenię sobie życia, bylebym tylko dokończył biegu i posługiwania, które otrzymałem od Pana Jezusa. Bylebym dał świadectwo Ewangelii łaski Bożej. Wiem teraz, że i wy wszyscy, wśród których po drodze głosiłem Królestwo, już mnie nie ujrzycie. Dlatego oświadczam wam dzisiaj, nie jestem winien niczyjej krwi, bo nie uchylałem się tchórzliwie od głoszenia wam całej woli Bożej. Oto Słowo Boże. Czytanie Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus podniósł swoje oczy ku niebu i powiedział: Ojcze, nadeszła godzina. Obdarz chwałą swego Syna, aby i Syn i Ciebie obdarzył chwałą. Przekazałeś mu władzę nad wszystkim, co żyje, aby on dał życie wieczne wszystkiemu, co mu dałeś. A życie wieczne polega na tym, aby wszyscy poznali Ciebie, jedynego, prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. I ja obdarzyłem Cię chwałą na ziemi przez wypełnienie dzieła, które mi zleciłeś do wykonania. Teraz zaś Ty, Ojcze, obdarz mnie u siebie tą chwałą, jaką miałem u Ciebie przed zaistnieniem świata. Objawiłem Twoje imię ludziom, którym mi dałeś ze świata. Należeli do Ciebie, lecz dałeś mi ich, a oni zachowali Twoją naukę. Teraz wiedzą, że wszystko, co mi dałeś, pochodzi od Ciebie oraz że przekazałem im naukę, jaką Ty mi przekazałeś. Oni ją przyjęli i naprawdę poznali, że przyszedłem od Ciebie. Uwierzyli też, że to Ty mnie posłałeś.
Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, proszę za tymi, którymi powierzyłeś, należą do Ciebie. Wszystko, co jest moje, jest Twoje, a co jest Twoje, jest moje. Ja w nich doznałem chwały. Już nie jestem na świecie, lecz oni są na świecie. Ja wracam do Ciebie. Jedno z najkrótszych wyjaśnień, czym jest życie wieczne, pada z ust Jezusa w czasie ostatniej wieczerzy. Jest to poznanie Ojca dzięki Synowi oraz Syna dzięki Jego miłości do Ojca. Ojciec przez Syna wzywa nas do uczestnictwa w ich miłości, do kosztowania słodkich owoców posłuszeństwa, z których rodzi się pragnienie uwielbienia Ojca i Syna w Duchu Świętym. Życie wieczne, niezniszczalne i przerastające nasze wyobrażenia, rozpoczyna się w sakramencie chrztu. Jednak, aby trwać w nas i wzrastać, potrzebuje ono pokarmu nauki Jezusa. Uwielbiam Cię, Ojcze, za dar Twego Syna, który powołał mnie do wspólnoty braci, abym był świadkiem Jego śmierci i zmartwychwstania i dziś żył wiecznością. Amen.